Dzień dobry, ja nazywam się Jędrzej Kacprzyk, jestem kontrabasistą Polskiej Filharmonii Bałtyckiej w Gdańsku i opowiem o największym instrumencie smyczkowym w orkiestrze, czyli kontrabasie. Kontrabas jest, jak przypomnę, instrumentem smyczkowym, to znaczy, że gra się na nim właśnie smyczkiem. Są dwa rodzaje trzymania smyczka kontrabasu. Jeden to jest trzymanie francuskie, takie zbliżone do wiolonczelowego, drugie trzymanie niemieckie. I w ten sposób właśnie u nas wszyscy kontrabasiści trzymają. Kontrabas także oferuje grę w bardzo zróżnicowanych rejestrach, od tych właśnie najniższych do rejestrów bardzo wysokich. Możliwa jest także gra bez użycia smyczka palcami, tak zwane pizzicato, popularna zwłaszcza w muzyce jazzowej. Kontrabas jako jedyny instrument smyczkowy strojony jest nie kwintami, a kwartami. Występują na nim także dwa stroje, strój orkiestrowy EADG oraz używany w literaturze solowej strój o sekundę wyższy. Jednym z głównych twórców literatury solowej na kontrabas był Giovanni Bottesini, który sam, co ciekawe, grał na kontrabasie trzystrunowym strojonym kwintami. Ktoś może się zastanawiać, czy kontrabas jest ciężki. Tak jest. Często pojawia się także pytania, jak go nosić. Otóż jest kilka sposobów. Za boczek, pod pachą, za podstrunnicę, tudzież na plecach. Kontrabas wzbudza bardzo zróżnicowane reakcje wśród przechodniów. Od prostego wyrażenia entuzjazmu. Ty, zobacz, jaką ma gitarę. Poprzez pouczanie dzieci i młodzieży. Patrz, synku, to jest wiolonczela. Często bywa mylony także z instrumentami dętymi typu puzon czy tuba. Lecz prawdziwym hitem dla mnie było pytanie: przepraszam, czy to jest fortepian? Kontrabas w orkiestrze najczęściej pełni funkcję podstawy harmonicznej oraz rytmicznej, lecz zdarza się, że kompozytorzy powierzają mu rolę solową. I tu kryje się zagadka dla publiczności. Co to za utwór? Dodam, że był nie tak dawno grany przez naszą orkiestrę.
Ja i mój kontrabas życzymy Państwu dużo zdrowia i do zobaczenia jak najszybciej.